Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić e, prostą wieżę w Minecraft e, z wykorzystaniem właśnie lawy. Mm, no i dobra, słuchajcie, mm, co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny jakiś budulec, na przykład ja użyję sobie tutaj glowstone'a, żeby to fajnie wyglądało. E, lawa i woda, tak naprawdę tyle nam wystarczy. No i tak, zacznijmy sobie tutaj od góry może. Stworzymy sobie taką małą wieżę, żeby o, powiedzmy taką. Będzie to naprawdę malutka wieża, taka do pokazania. No i okej. Okay. Okej, okej. I co tu teraz musimy zrobić? Składziemy sobie właśnie jeden ka- kamień tutaj właśnie nad to, potem dookoła tego, um, tak w ten sposób. Następnie sobie musimy tutaj polecieć tak, tak i tak. Ok, no i nasza lawa potem powinna już normalnie sobie spływać. I teraz tak, tak możemy sobie to zostawić. To będzie taka najprostsza wieża. Ok, to powinno się ładnie porozlewać. Jeśli nic nie zepsułem, nie. Ok, i z tego powstanie taka dość prosta wieża. Prosta. Możecie to ciągnąć dalej, rozbudowywać to dalej, możecie stworzyć z tego taką fajną piramidę, możecie robić sobie klatki, od, kratki odstępu, jeśli nie chcecie, żeby marnować materiałów czy coś. No dobra, kiedy mamy coś takiego, zabieramy sobie tą lawę z góry, kładziemy, poczekamy chwilę, kładziemy wiadro z wodą. Ok, to zostaje zalane. Proszę bardzo. I nasza wieża powstała. No jak widzicie, jest to malutka wieża. I teraz możemy sobie do niej po prostu tutaj wejść. Widzicie? Jest zrobiona. I na górze mamy e, właśnie ten jasnogłaz. E, można tutaj zrobić jeszcze na przykład mm, właśnie jak mówiłem wcześniej, tutaj kratki odstępu i to wtedy musimy pociągnąć sobie po prostu dalej. Powiedzmy, jak tu gdzieś mamy, tego nie będzie widać, no ale powiedzmy, tutaj musimy znowu tu, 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 wiadomo, i tak dalej, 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 to też musi być coraz jakby szersze o tą kratkę, żeby ta lawa mogła sobie swobodnie spływać. Ale jak widzicie, da się nawet w tak bardzo prosty sposób, dosłownie w dwie minutki stworzyć taką wieżę. Jeśli ktoś chciałby właśnie sobie to wybudować, to to jest naprawdę dosyć prosta metoda. No i cóż, i to było na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!